Na temat miejsce pokoju. Wszystkie moje źródła są w Tobie. Może nas zastanawiać dlaczego, skoro chrześcijaństwo z natury jest religią pojednania i pokoju, tak jak chciał Jezus Chrystus, jego Kościół przez wieki był i jest zarzewiem rozmaitych niepokojów i podziału. Chcąc znaleźć odpowiedź, jak zrozumieć tę sprzeczność, warto przyjrzeć się jej niejako od wewnątrz, sięgając do źródeł jednego i drugiego pojęcia w odniesieniu do Kościoła. Pomaga nam w tym teolog ksiądz Janusz Królikowski, profesor Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II, dziekan Wydziału Teologicznego w Tarnowie. Źródło pokoju. Kościół narodził się na krzyżu. Wypłynął z przebitego boku Chrystusa. Podkreślano to już w starożytności, do czego nawiązują liczne modlitwy kościelne. Owszem, Chrystus przygotowywał pojawienie się Kościoła i nadawał mu kształt przez całe swoje życie, ale w najwyższym stopniu ukazał się on wtedy, gdy jego serce zostało dla nas otwarte. Można więc powiedzieć, że Kościół to żywa tajemnica serca Jezusowego i tego wszystkiego, co jego serce chciało uczynić dla człowieka. Święty Paweł, kontemplując to, czego Chrystus dokonał na krzyżu, a więc gdy rodził się Kościół, pisze: Teraz w Chrystusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem. On, który obie części ludzkości uczynił jednością, bo zburzył rozdzielający je mur, wrogość. List do Efezjan 2, 13, 14. Dzieło Chrystusa i On sam są pokojem. Pokój oznacza harmonijne relacje, spokój duchowy, łagodność we wzajemnych odniesieniach, sprawiedliwość i przychylność w stosunku do innych, pogodną wzajemność. Święty Augustyn definiuje pokój jako spokój porządku, czyli trwałą harmonię. Nie można jednak tego wszystkiego, w czym wyraża się pokój, łatwo osiągnąć, ponieważ grzech rodzący się w człowieku jest jego największym przeciwieństwem i wrogiem. Dlatego trzeba było przyjścia Chrystusa na ziemię i przelania Jego krwi, jak mówi święty Paweł, by wprowadzić pokój najpierw w zburzone relacje człowieka z Bogiem, a potem na tym gruncie budować nowe relacje międzyludzkie. Chrystus, umierając na krzyżu, wynagrodził za ludzki grzech obrażający Boga, a tym samym dał człowiekowi dostęp do Boga, dzięki któremu może on zawsze liczyć na Bożą przychylność. Niepokój i wrogość grzechu zostały obalone przez Chrystusa, aby w to miejsce weszła więź bliskości i wspólnoty. Człowiek odkrywa przy tym w Chrystusie, że tę przychylność Bóg okazuje każdemu człowiekowi.
Śmierć Chrystusa poniesiona za nas wszystkich na krzyżu, za każdego tak samo, wyjątkowo zbliża ludzi do siebie. Pierwsi chrześcijanie bardzo mocno odczuwali tę nowość międzyludzką wnoszoną w świat przez Kościół. Z ludzi wrogo nastawionych do siebie, ze zdumieniem stawali się wspólnotą o wyraźnych rysach rodzinnych, której życiem kierowała wzajemna przychylność. Wszystko to było budowane na wspólnym odniesieniu do Chrystusa, który nadał międzyludzkim relacjom nowy kształt, kształt pokojowy. Dlatego święty Paweł nazywa go naszym pokojem. Pokój jest darem Bożym, ale także zadaniem. Chrześcijanin jest wezwany do tego, by budować harmonijne relacje z braćmi i wszystkimi ludźmi w każdym czasie i w każdym miejscu. Nieprzypadkowo Jezus w kazaniu na górze, dokonując objawienia zasad nowego życia swoich uczniów, ogłasza także: błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Ewangelia Mateusza 5:9. Tak więc najpierw sam Kościół, a potem cała ludzkość ma być miejscem pokoju. Aby to stawało się faktem, jako chrześcijanie wiemy, że najpierw jest konieczna duchowa walka o to, by osiągnąć pokój serca. Wszystko zaczyna się w sercu. Takie jest podstawowe przekonanie chrześcijańskie, które wyrasta z nauczania Chrystusa. Ludzie o pokojowym sercu mogą potem budować harmonijne relacje z innymi. Nikt nie może dać komuś tego, czego sam wcześniej nie ma. To podstawowa zasada działań podejmowanych przez człowieka. Źródła niepokoju. W tym miejscu otrzymujemy wyjaśnienie nie tylko wojen, ale także tego, dlaczego ich uczestnikami są chrześcijanie. Zerwanie żywej więzi z Bogiem powoduje na nowo wrogość jednych ludzi w stosunku do drugich, łącznie z tym, że chciałoby się zniszczyć drugiego, a niekiedy nawet samego Boga. Jest to prawidłowość dobrze znana i opisana przez teologię, która od dawna zajmuje się sprawami pokoju. Teologowie wiedzą, że i oni mają przyczyniać się do wprowadzania pokoju, między innymi demaskując przyczyny wojen. Zastanawia nas w ostatnim czasie, jakie są powody napaści Rosji na Ukrainę. Jak to się stało, że w czasie, gdy już niemal wszyscy byli przekonani, że tylko pokój jest drogą życia i zasadą pomyślności w Europie, mamy straszną wojnę? Szukając odpowiedzi, warto pamiętać to, co kiedyś powiedział arcybiskup Tadeusz Kondrusiewicz, za co był zresztą mocno krytykowany. Mówił on, odnosząc się do okresu panowania ateistycznego komunizmu w Rosji, że pozostawił on po sobie pustynię duchową. Została zerwana więź z Bogiem, przez co ludzie zwracają się przeciw sobie. Rosjanie, nie tylko prezydent Putin, wciąż prowadzą wojny z sąsiadami i zwracają jedne narody przeciw drugim w wielu miejscach na świecie.
W kręgach ateistycznych często pojawia się teza, że to wiara w Boga, a zwłaszcza wiara w jedynego Boga, prowadzi do wojen i jest ich ciągle powracającą przyczyną. Nie ma bardziej błędnej tezy. Uznanie jednego Boga prowadzi najmocniej i najwyraźniej do twierdzenia, że wszyscy ludzie są równi, bo wywodzą się z tego jedynego źródła istnienia. To zobowiązuje do jedności opartej na uznaniu równej godności wszystkich ludzi i jednakowego szacunku w stosunku do nich. Jeśli coś prowadzi do wojny, to jest nim opowiedzenie się za jakimś bożkiem, którym może być naród, państwo, wódz, pieniądz itd. Wtedy bożek staje się zasadą działania, wyznaczając człowiekowi najwyższy cel, któremu można potem podporządkować innych, nawet pozbawiając ich życia. Można więc powiedzieć teologicznie, że to bałwochwalstwo, czyli zafałszowana religijność, prowadzi do wojen. Taka postawa może niestety pojawić się także u tych, którzy nazywają się chrześcijanami, czego przykładem mogą być tak zwane wojny religijne. Nie były to wojny o wiarę czy o Boga, nawet jeśli ich uczestnicy odwoływali się do ich tych wartości. One były prowadzone w imię arbitralnych poglądów, co do których ktoś uznał, że mają obowiązywać wszystkich. Dlatego nawet za cenę zniszczenia, mając za nic przykazanie nie zabijaj, zwracano się przeciw innym, dokonując spustoszenia duchowego, a przede wszystkim fałszując to, czym jest religia. Kościół wie bardzo dobrze, że wprowadzanie pokoju jest jego ważnym zadaniem, ponieważ wyrasta z osoby i dzieła Chrystusa, który jest naszym pokojem. Prowadzi więc człowieka do pokoju serca, by z niego rodził się potem pokój w naszych codziennych relacjach i w życiu międzynarodowym. Powinno nam być coraz bliższe pragnienie wyrażone przez modlącego się psalmistę. Pan da siłę swojemu ludowi. Pan da swojemu ludowi błogosławieństwo pokoju. Psalm 29, wers 11 w przekładzie Czesława Miłosza. Ksiądz Janusz Królikowski.